My life for Aiur! Justice be done. Orin Shisal. We stand as one. Command me. I am Templar. I am the sword of truth. Combat is the anvil of will. Our enemies must be eradicated. Victory is the only truth that matters. Fear is for the enemy. Do not make me count to Zmidlarz! It is said that ignorance is bliss. Tell me, is that true? How peaceful it must be for you to have a mind unburdened by thought.
Moje życie za Aiur! Moja medytacja jest zakończona. Jesteśmy jednością. Jesteśmy ostrzami Aiur. Orin Shisal. Jestem templariuszem. Jestem mieczem prawdy. Walka jest kowadłem woli. Naszych wrogów należy zlikwidować. Zwycięstwo jest jedyną prawdą mającą znaczenie. Strach to dla wrogów. Nie każ mi liczyć do Zmidlarz. Mówi się, że niewiedza jest błogosławieństwem. Powiedz, czy to prawda? Jak błogo musisz się czuć z umysłem nieskalanym myślą.
Niewystarczająca ilość minerałów. You have not enough minerals.
We are one with the shadows. I am the voice of the eclipse. You require my skills. Cold is the void. My heart is colder than these steel limbs. Twilight comes, as it must. We are all but shadows in the void. I hear the call of the stars. Night falls, and so will you. I am one with the darkness. Ouch, that hurt. You look better in the dark. Don't blink, or you'll miss me. Now you see me, now you don't. Oh, wait, here I am. Jestem tu, w mroku. Poruszamy się niezauważeni. Wyraź swą wolę.
Wykorzystaj moje umiejętności. Jestem jądrem ciemności. Otchłań zionie chłodem. Moje serce jest zimniejsze od tych stalowych kończyn. Zmrok przychodzi, kiedy musi. Jesteśmy tylko cieniami w otchłani. Słyszę zew gwiazd. Noc się kiedyś skończy i ty również. Towarzyszy mi ciemność. A, to bolało. W ciemności wyglądałeś ładniej. Nie mrugaj, bo mnie przegapisz. Raz mnie widzisz, a raz nie. Oj, poczekaj, jestem tutaj.
Warp field online. I have a lot of nerve. Cords. Transmute. Second star on the right, straight on till morning. We push ourselves to the end, and when we reach it, we push farther. So, I guess that's not really the end, is it? Justice for all! Except the Zerg. I long for the skies of iron.
Gdzie kryje się nasz wróg? Anan Porgal! Czas na bitwę! Niebiosa czekają. Tęsknię za niebem Ajur. Nasza furia zostanie uwolniona. Powstaniemy z popiołów. Odwaga mą tarczą. Mam dużo splotów nerwowych. Transmutacja. Druga gwiazda po prawej. Do samego rana. Dawaliśmy z siebie wszystko. Docieraliśmy do granic naszych możliwości, a potem przesuwaliśmy te granice jeszcze dalej. W takim razie nie można chyba nazwać tego granicami. Sprawiedliwość dla wszystkich, oprócz zergów. Zirawek Krajor!
Osharas Shien. Glory is eternal. I heed the call. My memory is not what it was. These steel limbs are not my own. I have known only an eternity of war. I am the wrath of the Khala. There can be only one. Back in my day, I had to teleport to and from school, in the snow, uphill, both dimensions.
Youth is wasted on the young. Where's my walker? Oh, I'm in it. Idziemy ku zwycięstwu. Czuję twoją obecność. Będziemy służyć wiecznie. Chwała jest wieczna. Nasza służba nie ma końca. Moja pamięć już nie jest tak dobra jak kiedyś. Te stalowe kończyny nie są moje. Znam jedynie wieczność wojny. Jestem gniewem Kali. Może zostać tylko jeden. Za moich czasów to musieliśmy teleportować się do szkoły w śniegu. Pod górkę w dwóch wymiarach. Co za ponury absurd, że możecie decydować za młodu, kiedy jest się kretynem? Gdzie moja maszyna krocząca?
Channel the light of Aiur. Andaku Rock. We are at full power. Zaknaku Afal. Phase crystals charged. This vessel shall avenge. All paths are seen through the prism of fate. Our wills are aligned through the Holy Kala. Conflict must not be seen through the lens of desperation. Infinity burns around us. There is no greater void than the one between your ears.
Nakieruj światło Aiur. Ik Kudar Anai. Ta jednostka niesie zemstę. Kryształy fazowe naładowane. Mamy pełną moc. Ta jednostka niesie zemstę. Wszystkie ścieżki postrzegane są przez pryzmat losu. Święta Khala spaja nasze jaźnie. Nie można postrzegać konfliktu przez pryzmat desperacji. Wokół nas płonie nieskończoność. Nie ma większej pustki niż ta między twoimi uszami.
You require more Vespene gas. Potrzeba więcej Wespanu. You must construct additional pylons. Musisz przyzwać dodatkowe pylony.